A i znowu sobie coś przypomniałem. Planuję zrobić filmiki z całej trylogii serii, z całej trylogii serii, z całej trylogii serii, z całej trylogii serii, z całej, z całej, z całej, z całej, z całej trylogii serii. A więc słowo się rzekło.
Hello everybody, welcome to the Minecraft.
W pewnym momencie już szczerze zwątpiłem w powodzenie planu o nagraniu filmików o całej trylogii Ace Attorney. To nawet nie tak, że nie chciałem tego zrobić, albo mi się nie chciało, się nie chciało mi się, ale nie z lenistwa, tylko na myśl o tym, że znowu na zrobienie jednego filmiku musiałbym poświęcić jakiś miesiąc pracy i to przy dobrych wiatrach, no to od razu wena do zrobienia takowego filmu mi przemijała. W każdym razie nie wiem czemu dopiero teraz do tego pustego łba mi wpadł pomysł, że najzwyczajniej w świecie mogę to zrobić epizodami, by potem spiąć to w jeden duży film. Więc tego to was zapraszam na rozpoczęcie serii o Ace Attorney Justice for All. Po samym rozpoczęciu gry znowu mamy scenę rodem z Berserka. W tym Capcomie to chyba naprawdę mają coś z tą mangą. Od orbów Devil May Cry po te muzyczki w tle w pierwszej części Ace Attorney, by w końcu przedstawić sędziego jako jednego z apostołów. Na szczęście okazuje się, że był to tylko zły sen Phoenixa. Na jego nieszczęście zaraz po obudzeniu dostaje z gaśnicy w głowę od psychofana Grzegorza Brauna. Prawdopodobnie młody prawnik sam się w takiego zamienił, bo kompletnie nic nie pamięta, co się stało pięć minut temu. W sumie to w ogóle nic nie pamięta. W każdym razie poznajemy naszą klientkę, młodą policjantkę Maggie przez E Y. Zapamiętajcie to. Oczywiście Phoenix kompletnie nic nie pamięta, włącznie z imieniem swojej klientki, więc tak świetnie przygotowany wchodzi na salę sądową, by poznać na nowo swoich starych kolegów. No i obronić swoją klientkę, ale to mniej ważne. Okazuje się, że Maggie jest oskarżona o morderstwo swojego kolegi i przy okazji chyba kochanka, Dustina Prince'a. By udowodnić winę oskarżonej, prokurator wzywa filozofa naszych czasów, alfę i omegę mądrości, yin i yang logicznego myślenia, prawdziwego goata w świecie detektywów, detektywa Dicka Gumshoe.
Eberechi Eze to Arsenal. Here we go!
Dick przyznaje, że jest przełożonym młodej policjantki, a przy okazji Wright dostaje zdjęcie z miejsca zdarzenia. Ja w końcu orientuje się, że z młodym prawnikiem jest coś nie tak, więc przepytuje go z podstawowych rzeczy związanych ze sprawą. Między innymi o dowód, który znaleziono na miejscu, a na szczęście Phoenix, choć trochę zajarzył i poprawnie wskazuje rozbite okulary. Dzięki temu dowiadujemy się dwóch rzeczy, że po pierwsze Maggie, cóż za przypadek, akurat dzisiaj ma zapasowe okulary, bo znowu cóż za przypadek, swoje oryginalne rozbiła w dzień morderstwa. W każdym razie, jako że Wright kompletnie nic nie pamięta, to Maggie pomaga mu w przepytaniu świadków. Tak naprawdę to chuja robi i wszystko musimy zrobić sami. Wracając jednak do zeznań detektywa. Gumshoe niczym Borek
I niestety
Smutno opowiada, że to musiała być Maggie, bo ofiara napisała jej imię przed śmiercią. Jednak jeżeli zapamiętaliście to, co kazałem wam zapamiętać na początku, to ewidentnie widzicie różnicę w imieniu klientki i w imieniu napisanemu na piasku. W kolejnych zeznaniach Gumshoe przyznaje, że Maggie i ofiara się spotykali, a policjantka kupiła Dustinowi żółtą rękawicę do baseballa. Customową warto dodać, bo niedoszły kochanek był leworęczny. Po przekazaniu rękawicy Dick wyznaje, że są w stu procentach pewni, że ofiara napisała imię Maggie swoją prawą ręką. Tylko, czekaj, dlaczego miałaby to robić prawą, skoro jest leworęczna? Phoenix również to zauważył, więc tak, nie dość, że imię zostało napisane prawą ręką, to jeszcze z błędem. No to teraz wiemy, że to Dustin na pewno tego nie napisał. Niestety nasze przedwczesne świętowanie wygranej przerywa nam ten ziutek. Trochę mnie nie obchodzi, jak on ma w ogóle na imię. I przywołuje świadka zdarzenia, którego zeznania zmienią werdykt. Sędzia więc zaprasza wszystkich do wypierdalania na piętnastominutową przerwę. Podczas przerwy klientka wręcza wizytówkę prawnikowi. Jego własną warto dodać. Przy okazji próbuje mu pomóc odzyskać pamięć. A propos pamięci. Maggie nagle sobie przypomina, że w dniu morderstwa znalazła czyjś telefon w parku. Nawet umówiła się z właścicielem na spotkanie, by go oddać, jednak właściciel się nie pojawił. Przy okazji okazało się, że Phoenix cały czas miał wspomniany telefon w kieszeni. Pogaduszki pomiędzy bohaterami przerywa jednak jakiś głośny krzyk i o... To ty. Maja na prośbę Feniksa przyniosła mu wydrukowaną listę kontaktów tajemniczego telefonu. Po powrocie na salę, tym zmieniającym oblicze sprawy świadkiem, okazuje się sprawca utraty pamięci Feniksa. Przy okazji ma na imię Richard Wellington i jego jedyną cechą osobowości jest to, że jest bananem. Przechodząc w końcu do jego zeznań. Wellington przyznaje, że widział upadek ofiary o osiemnastej, a przy okazji zobaczył jakieś spadające banany. Oczywiście chodzi tutaj o rękawice do baseballa, tylko co z tego? Phoenix przekonuje, że to wina słabego wzroku świadka, czyli możliwe, że rozbite okulary znalezione na miejscu zdarzenia są jego. Kolejnym kłamstwem świadka jest to, że zadzwonił na policję o osiemnastej dwadzieścia osiem, jednak lekko się pomylił, bo zadzwonił piętnaście minut wcześniej. Na pytanie, co robił podczas tych piętnastu minut, ten jak gdyby nigdy nic odpowiada, że szuka telefonu, bo swój osobisty zgubił. Jednak nie musimy się o to martwić, bo już go znalazł. Trochę dziwne, nie? Dziwniejsze jest to, że szuka telefonu piętnaście minut, kiedy dosłownie na miejscu zdarzenia była budka telefoniczna. Sędzia w końcu każe przedstawić Feniksowi jego teorię, co świadek robił podczas tych piętnastu minut. A to młody prawnik wyciąga potłuczone okulary. Po upewnieniu się, że bryle należą do świadka, Wright mówi, co się wtedy wydarzyło. Gdy Wellington popchnął ofiarę, ta złapała go za okulary, przy okazji je roztrzaskując swoim ciałem. Więc świadek, teraz podejrzany, podczas tej piętnastominutowej przerwy szukał tych okularów. No wszystko spoko, tylko jakby nie przedstawiliśmy żadnych... To zamknij ryj. Phoenix przekonuje, że istnieje możliwość, by to nowy podejrzany był mordercą i to on napisał imię Maggie. Pamiętacie, jak Maggie wspominała o tym, że rozmawiała z nim przez telefon? Zapomniałem dodać, że przy okazji się przedstawiła. Oczywiście Richard za bardzo nie mógł wiedzieć o tym, że akurat jej imię pisze się w tak dziwny sposób, dlatego napisał je w niepoprawny sposób na piasku. Tylko dlaczego miałby to robić? Dlaczego miałby zabijać jakiegoś losowego policjanta, zwłaszcza że ten zgodził się mu oddać telefon?
No właśnie dlatego, że jest policjantem. No ale od początku. Widzicie, ten świadek gagatek należy do grupy jakichś tam skamerów, przynajmniej ma do nich kontakty w telefonie. Więc jak zobaczył, że z Maggie jest jakiś losowy policjant, to obsrał trochę zbroję, że przejrzeli mu telefon. No i w razie czego zabił tego biednego policjanta, który jak się później okazało, nawet nie był z Maggie w związku, tylko bardziej w jakimś friendzone. Richard dostaje jakiegoś crash-outu, no ale ma też trochę racji, bo przecież jakim cudem możemy wiedzieć, co jest na jego telefonie, skoro cały czas ma swój w kieszeni. Wtedy też w końcu używamy karty, dosłownie wizytówki i Phoenix każe zadzwonić Mai na jego numer i... Więc tak, okazało się, że z biegiem okoliczności Phoenix i Wellington mieli takie same telefony. Więc jak ten ogłuszył Wrighta, przez przypadek zabrał nie ten telefon. Po aresztowaniu nowego podejrzanego Maggie zostaje uznana niewinną. Po rozprawie Maggie przyznaje, że pierdoli tą policję, w sensie robotę, i wyjeżdża w Bieszczady, a Phoenixowi w końcu wraca pamięć. I tak oto się kończy epizod pierwszy.